Wydziel okno czatu, proszę bardzo. <laughs> Tak więc, moi drodzy, witam was w tym niezapowiedzianym live'ie, który się już na pewno wcześniej nie odbywał. Widzimy się pierwszy raz, prawda? I, i widzimy się pierwszy raz w tej grze. Nikt wcześniej wcze- nie widział tej gry. Nie wiecie, że właśnie wyszło demo Amanda the Adventurer trzy. Tak więc, jakbyście nie wiedzieli, to właśnie wyszło demo Amanda the Adventurer trzy. To na pewno nie jest drugi live, który odpalam, ponieważ pierwszy miał jakieś problemy. Na pewno wszystko jest w jak najlepszym porządku, tak więc witam was pierwszy raz wszystkich e, na, na tym live'ie. Będziemy grać pierwszy raz w demo Amanda the Adventurer. Jeśli ktoś ogląda zapis z live'a, to wiedzcie, że mieliśmy problemy. Były problemy, działo się dużo złego, bardzo złego, ale na szczęście e, będziemy udawać, że nie przeszliśmy pierwszych pięciu minut tej gry, ok? Tak więc witam jeszcze raz. Witam jeszcze raz. Nowa gra. Klikamy. I co my tu będziemy mieć w tym demku?
Please leave your message after the tone.
Proszę, zostaw wiadomość po sygnale. Hej Kate, to... to ja. Idę tam dzisiaj. E, chyba zwiększyli ochronę od moich ostatnich kilku wizyt. Ale to dobrze, znaczy, że coś jest na rzeczy. Spotkam cię w tym samym miejscu co zawsze, o tym samym czasie co zawsze. Mam dobre przeczucie co do e, tego czasu. Dobra, widzimy się za kilka godzin. Okej. Tym razem nie powinno nic zacinać. Więc powinniśmy... Przepraszam, proszę pana. E, muszę zobaczyć twój identyfikator. E, przepraszam, proszę pana. Ej, zatrzymaj się! Mamy kod trzynaście w skrzydle C. Yy, proszę o wsparcie. Zrozumiano, e, wsparcie wysłane.
Roger, let's find this rat.
Znajdźmy tego szczura. Okej. Okej.
Okay. Let's go to the security room.
Okej. Czy teraz wszystko jest w porządku? Czy coś się zacina? Czy coś jest nie tak?
Śmiga czy nie śmiga? Powinno śmigać. Czy tu jest coś napisane? Chwila. Assignment of mortgage. Czy to jest wniosek o kredyt? Czemu ktoś robiłby wniosek o! <gasps> Co ja mogę zrobić z tym pluszakiem? Co ja mogę zrobić z pluszakiem? Trzeba go gdzieś włożyć. Włóżmy go do, tele... do telewizora. Nie, on do czegoś musi być potrzebny, słuchajcie. Nie zostawialiby takiego pluszaka po prostu tutaj. siódma czterdzieści. Dobra, bierzmy kartę. Tutaj nic więcej e, raczej nie możemy zrobić. Ten obraz trochę mi się kojarzy z e, Severance. Ogólnie ta cała firma trochę mi się kojarzy z Severance, więc zobaczymy, o co chodzi. Ale mamy wziąć tą kartę. Mamy wziąć tą kartę. Mamy tutaj banany. Mamy jakieś inne rzeczy. Eee, więc powinniśmy po prostu chyba pójść z tą kartą do, do, do tych drzwi. Nic innego nie uda nam się z tym osiągnąć. Podstawowe pytanie. Okej, wiemy, że Hameln Corporation jest złe, prawda? Wiemy, że Hameln Corporation jest złe i mają bardzo mocne metalowe, grube drzwi do swoich pomieszczeń, ale mają też jakieś kapsuły kriogeniczne. O co chodzi z tymi kapsułami kriogenicznymi? Czy, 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 to, czy oni tu trzymają dzieci porwane? No bo wiecie, oni porywają te dzieci niby, nie? Albo przynajmniej było tak, że była ta kaseta i dziecko jakieś zniknęło i to jest chyba w ogóle ten ojciec, który szuka tego swojego dziecka. Były filmiki z tym związane w pierwszej części. Więc... Amogus mówicie? Ej, one trochę wyglądają jak Amogusy. Ej, to jest fakt. Ja myślę, ja myślę tylko, kto jest, kto jest w takim razie impostorem tutaj? Może ja jestem impostorem. Proszę bardzo, wielki panel sterujący.
Let's see what we can find.
Mm. Mamy kasetę. Backup ready.
Backup ready. Begin reel to start process.
Okej. Czyli możemy robić kopię zapasową czego?
Hi, I'm Amanda.
Oh!
Czegoś. Witam, Amanda.
I'm Wooly. Today, we're on a super secret spy scavenger hunt.
Jesteśmy na super sekretnej misji e, śledzącej i będziemy e, szukać rzeczy, które są na liście.
A scavenger hunt is a game where you try to find all the things on a list. Come on, let's go!
Na tym polega ta zabawa. Okej, chodźmy.
Are you ready to start the hunt?
Czy jesteście gotowi na zaczęcie poszukiwań?
Whoever finds everything wins a prize.
Ktokolwiek znajdzie wszystko, wygrywa nagrodę.
The first thing on our list is a purple fire hydrant.
Pierwsza rzecz na, na naszej liście to fioletowy hydrant. Hmm.
Do you see a purple fire hydrant?
Czy widzicie fioletowy hydrant?
It's...
E,
it's right there.
Good job!
jest tam.
I see it over there.
Dokładnie. Świetna robota. Widzę go tam.
Wooly, check the purple fire hydrant off our list.
Wooly, możesz odznaczyć fioletowy hydrant z naszej listy.
The next thing on the list is a door with three windows.
Następna rzecz na liście to drzwi z trzema oknami.
Can you help us find a door with three windows?
Czy możesz znaleźć drzwi z trzema oknami?
Damn.
Okej, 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 lockdown. I teraz mogę wam na spokojnie chyba powiedzieć, o co chodzi. Jeśli nie widzieliście, zobaczcie. Tutaj są różne rzeczy. Piłka, drzewo, piesek i drzwi z trzema oknami. Teraz kabel z tego czegoś idzie idealnie tutaj. Więc ciągniemy za tą wajchę i powinno nam się to ogarnąć. Wracamy. Zobaczcie, mamy zniekształcony obraz i proszę bardzo.
I found it! A door with three windows.
Znalazłam je drzwi z trzema oknami.
Cross it off the list.
Możemy wykreślić ją z listy.
Great work, Super Secret Spy Team.
Świetna robota. Super sekretny team ee, tajnych agentów.
This is fun. Okay, Wooly, what's next?
Okej, Wooly. Co następne?
An old sock.
E, stara skarpeta.
Gross.
Ugh.
Well, if it's on the list, we have to find it.
Jeśli jest na liście, musimy ją znaleźć.
Can you help us?
Czy możesz nam pomóc? Oczywiście, że mogę wam pomóc. Skarpeta, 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 skarpeta. Tu mamy skarpetę. I to będzie ziu... Po, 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 tutaj. Tutaj. Zielone, ok. Ostrożnie teraz.
Here it is.
Ok.
Smelly old sock.
Stara śmierdząca skarpeta.
You!
Co teraz? Ok.
Okay, what's the next thing on the list, Wooly?
Następna rzecz na liście, Wooly.
Uh, a stray dog?
E, bezdomny pies?
Do you see a nice stray doggy anywhere?
Jaki słodki, zobaczcie! Jaki słodziachny, dobra. Eee, on się tak ślini, słuchajcie, piana mu z pyska leci, bo się cieszy. Eee, tu, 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 tu. Okej. A niech to! Mamy aktywny lockdown w pokoju Echo siedem. Potrzebuję kogoś z kartą dostępu poziomu czwartego. Okej, wysyłam kogoś. O nie, oni już tu są. Oni już tu są, moi drodzy. Klik.
Look at this Puppy! We found him!
O, jaki słodziak! O. E.
This scavenger hunt is fun.
Okej. Ta zabawa jest świetna.
Let's see what's next.
Zobaczmy, co jest kolejne.
Wooly, what is it?
Okej. Wooly, co to jest?
We're looking for a sparking snake.
E, szukamy Sparking Snake. Sparking Snake? W sensie iskrzący wąż?
Do you see a sparking snake around here?
Czy wy chcecie dotknąć... Czy wy chcecie dotknąć kabla pod napięciem? A... A nie podoba mi się ten pomysł. To jest chyba to, prawda? Kabel pod napięciem. Eee, su... U, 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 u. Łomatko! O nie! <laughs> Co to ma być? Okej. Pyk. Mamy zielone. Jest dobrze. Kto dotknie kabla? Owieczka, owieczka pieczona? O! Pieczona owieczka. Dobra. Biedny Wooly. E, open the... O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Otwieraj, otwieraj, uciekaj. Otwieraj, uciekaj. Otwieraj, uciekaj, mordo.
Uh, just, just hold on. I can.
O. Czy to o to chodziło? dziesięć lat później? dziesięć lat?
Riley, take these.
Riley? Weź to.
Get out of here.
I wynoś się stąd. Okej. Zakończenie. Zakończenie poprzedniej części.
I'll be right behind you.
Będę zaraz za tobą. Obiecuję. To było, słuchajcie, zakończenie e, drugiej części. Na pewno wszystko z nią jest w porządku, prawda? Na pewno nic jej się nie... Na pewno nic jej się nie stało, prawda? Po prostu polewali się tym slime'em. Wiecie, challenge robili ze slime'em. I tak ten slime tak squishował, robił takie... To na pewno nie było jej, jej wnętrzności czy coś. A ona się teraz cieszy, dlatego tak. Ona płacze ze szczęścia. Na sto procent. <laughs> A, także no. Tak. To tyle.
<laughs> To tyle? Chcecie mi powiedzieć? Chcecie mi powiedzieć, że odpalałem live'a dla dwunastu minut? Dla dwunastu minut odpalałem tego live'a? Eee. To co? Jak tam? Jak tam wam dzionek mija w takim razie? Jak tam? Co tam u was? Fajnie jest, prawda? To ja wam może zaspoileruję. Plan na jutrzejszy dzień. Nie wiem, czy mi się uda, ale specjalnie byłem dzisiaj w Żabce po popcorn, bo miałem to robić dzisiaj. Miałem plan, żeby zrobić dzisiaj live'a z oglądania The Amazing Digital Circus. Wiecie, co to jest, prawda? Jak to się po polsku nazywa? Niesamowity cyfrowy cyrk? Czy coś w tym rodzaju. Chciałem, nigdy nie oglądałem ani jednego odcinka. Chciałem zrobić po prostu, zrobić sobie popcorn, siąść, odpalić wszystkie odcinki po kolei. Wszystkie odcinki po kolei na, na live'ie i po prostu oglądać i komentować i żebyście mieli moją pierwszą reakcję. Eee... Problem jest taki, że wszedłem na jakby ten kanał i okazało się, że jutro jest kolejny odcinek, więc stwierdziłem, kurde no, jutro wychodzi kolejny odcinek. No nie będę dzisiaj robił live'a, tylko zrobię już jutro razem z tym najnowszym odcinkiem, prawda? Więc obejrzymy jutro wszystkie chyba sześć, więc taki e, spoiler, jak, jak, jakby co. Więc to, to tyle. Dzięki za oglądanie tego live'a. No, no co ja wam, co ja wam poradzę, że to było takie krótkie, no. No było krótkie. Mam kanapeczki do zjedzenia, idę sobie zjeść kanapeczki. Widzimy się jutro.